Rolnicy zebrali już zboże z pól. Sadownicy i ogrodnicy dopiero zbiory kończą. Jak sobie poradzili w tym trudnym, naznaczonym pandemią roku? Postanowiliśmy to sprawdzić tam, gdzie efekty ich pracy widać jak na dłoni. Dla wielu przedsiębiorców ostatnie półtora roku było pełne niespodzianek. Nie inaczej było w sektorze rolnym, gdzie pojawiły się tak wzloty, jak i upadki.
W okresie pandemii ten ruch tutaj po prostu był znikomy, tak? No, lockdown spowodował, że jednak ta branża HoReCa była zamknięta. No, wiosna, nowe rozdanie, słońce, zaraza, pandemia gdzieś tam, prawda, zaczęła odchodzić. No i nastąpił ten boom.
To był efekt psychologiczny. Ludzie zorientowali się, jak istotny jest komfort we własnym domu. Miejsce odpoczynku stało się też miejscem pracy.
Niestety pandemia dotknęła rynek kwiatowy i no, odczuliśmy to przez ten rok. Jest no, troszeczkę gorzej, ale no, jakoś dajemy radę. E, tak jak z gastronomią to nie było, aczkolwiek no, było, były, były momenty, że było źle.
Kwiaty to jedno, ale producenci i sprzedawcy owoców i warzyw mieli w tym roku różne doświadczenia.
W trakcie pandemii mm, obroty spadły o około pięćdziesiąt procent yy, względem zeszłego roku. Teraz dopiero w trakcie tego sezonu zaczyna być odczuwalna poprawa w handlu.
Obserwując to, co się dzieje tutaj u nas na rynku, e, mogę powiedzieć tak, nie zauważyliśmy jakichś tam braków, jest duży boom, tak? Owoce miękkie sprzedawały się w dużych ilościach, producenci przyjeżdżali, odbiorcy już na nich czekali, ten przeładunek tego towaru następował szybko.
Ten rok nie jest urodzajny z uwagi na to, iż wiosną było dużo przymrozków. Owoce i warzywa są drogie, mała podaż na rynku.
Początkowe obawy co do jakości i wielkości plonów na szczęście nie potwierdziły się. W stosunku do poprzedniego roku były większe o szesnaście procent.